Pośród wściekłych ataków na Jezusa, szalonych polemik ze strony różnych stronnictw antagonistycznych wobec Niego, kontekst poprzedzający dzisiejszej Ewangelii pokazuje i dyskusję o podatkach dla Rzymian i o tym, czy w zmartwychwstaniu będzie małżeństwo, czy nie. Nagle pojawia się przed Jezusem uczony w piśmie, który staje się uczniem i ze szczerego serca stawia mu ważne pytanie, które z przykazań jest najważniejsze, i otrzymuje wspaniałą odpowiedź i wspaniale na nią odpowiada. Jeszcze otrzymuje od Jezusa obietnicę, yy, że jest niedaleko Królestwa Bożego. Do takiej rozmowy z Jezusem, która także dla nas może być fascynująca, zaprasza nas dzisiejsza Ewangelia o najważniejszym przykazaniu. Zapraszamy więc do lectio divina.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w trzydziestą pierwszą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Witam, szczęść Boże.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Marka, rozdział dwunasty, wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego czwartego. Posłuchajmy tekstu. Podszedł także jeden z uczonych w piśmie, który się im przysłuchiwał, gdy rozprawiali między sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem, całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
Przyzwyczajeni jesteśmy do odmawiania dziesięciu przykazań, bo to katechizm, pacierz poranny i najczęściej zaczynamy od tego, że Izrael był w, w niewoli egipskiej i że teraz dostaje prawo i pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, ale gdzieś umyka nam to, od czego Jezus zaczyna. Pierwsze jest słuchaj. Dlaczego my pomijamy, jakby nie, nie dociera do nas, że przykazanie zaczyna się od słuchaj Izraelu, a dopiero potem będziesz miłował Boga, będziesz miłował bliźniego.
Jest to jakoś obecne. Paweł powtórzy, mocna wiara da, rodzi się z dawania posłuchu Słowu Bożemu. Jakoś jest ta świadomość obecna w pewien sposób.
Ja rozumiem, co mówisz, tylko ja rozumiem jego pytanie. Chodzi o w tej naszej codzienności, takiej praktyce życia katolickiego, formowanie dzieci do pierwszej komunii świętej, czy do, nawet tych, do bierzmowania młodzieży. Gdzieś tam umyka właśnie tak to pierwszeństwo tego przykazania, które jest najważniejsze, z którego potem wypływają, nazwijmy to, praktyczne rzeczy, nie? Takie konkretne w kierunku Pana Boga, bliźniego, jeżeli chodzi o tych...
No bo
Jest jeszcze pytanie, jak słuchać? Co to znaczy słuchać?
Tak.
To też jest dobre. To i język polski trochę przychodzi z pomocą, bo rozróżnia słyszeć, słuchać, usłuchać. Albo tak jak się mówi potocznie po lubelsku, słuchać się, czyli okazać posłuszeństwo i to dopiero jest to właśnie słuchanie, o które chodzi Panu Jezusowi, prawda?
Posłuchać. Tak.
Tego rodzaju.
No ale to jest w ogóle początek wszystkiego. Nie, nie można kochać ani Boga, ani bliźniego, jeśli się wcześniej nie słucha.
To raz i to, co mówi Józef, to jest bardzo ważne, że wiara rodzi się ze słuchania, czyli a wiara to znaczy życie, to, które otrzymujemy od Pana Boga,
Wiara nie jako światopogląd, ale jako życie.
pogląd, tylko życie, które zmienia serce i wtedy dopiero człowiek jest w stanie wkroczyć już na, na tą praktyczną stronę, nazwijmy tego przykazania i miłować już ty, tą miłością, którą mam od Boga. Bo słuchaj, to znaczy słuchaj, jest dobra nowina, Bóg cię kocha i Bóg chce dać ci nowe serce na przykład, nie? I już z tego wynika, aha, czyli moje serce nie nadaje się do miłowania, w sensie nie jest źródłem tej miłości. I z tego słuchania Słowa Bożego wynika to, że
Ale zobaczcie, jak się zmienia perspektywa. Jeśli Zaczniemy od tego, będziesz miłował Boga całym sercem, całą duszą, ze wszystkich sił, całym umysłem. To ja słyszę wtedy pewien, pewne obciążenie, bo mam to robić, to, to wchodzi
I moralizm, tak? Typowy moralizm, tak.
typowy moralizm, tak. Tymczasem, jeśli jest słuchaj, to znaczy najpierw otwieram się na tego, który mi to mówi. I on mi, co mi mówi? Kocham cię. Kocham cię, nie?
Tak, w dekalogu,
I jesteś moim dzieckiem umiłowanym. Jesteś dla mnie kimś ważnym. Ja dla ciebie robię to. Ja dla ciebie takie rzeczy przygotowałem, nie?
jeżeli połączymy to Szema Izrael, czyli Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział szósty, z tekstem dekalogu, który jest tam w dziewiętnastym rozdziale Księgi Wyjścia i jest powtórzony w powtórzonym prawie, w Deuteronomium, to zobaczymy, że Bóg, zanim wezwie do miłości Boga ponad wszystko, bliźniego jak siebie samego, najpierw przedstawia swoją miłość, przypomina swoją miłość, która objawiła się w historii. Jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wyprowadził z domu niewoli, z ziemi egipskiej, prawda? Zobacz y, moją miłość, spójrz na moją miłość i dopiero y, zrozumiesz we właściwy sposób wezwanie naglące, jakie ja do Ciebie kieruję. Odpowiedź mi, od, o, o, odpowiedz na tę miłość miłością.
I tak, i teraz musimy jeszcze dodać jedną rzecz, że dzisiaj mówi to ten, który wypełnił to Szema jedyny, całym swoim sercem, całym umysłem pokochał Pana i dzięki Jezusowi Chrystusowi w Nim otrzymujemy to wypełnione Szema, właśnie to, to przykazanie miłości, bo ludzkość, czyli każdy z nas, nie był i nie jest w stanie tego wypełnić swoimi siłami. To jest, dlatego to nie jest moralizm, to jest naprawdę dobra nowina.
Jeden z komentatorów, nie pamiętam, czy któryś z ojców Kościoła, czy ktoś inny, powiedział pięknie o Jezusie Chrystusie, który wypełnił przykazanie miłości Boga całym swoim umysłem, w czasie męki zwłaszcza, kiedy modlił się: Ojcze, Twoja wola raczej niż moja niech się spełni. I wtedy, kiedy, wtedy również, kiedy pozwolił na głowę nałożyć sobie koronę cierniową. Nie? Miłość posunięta do ekstremum, prawda? Miłość całym umysłem. Miłość całym ze wszystkich sił, wtedy, kiedy pozwolił ręce i nogi przybić do krzyża i pozornie unieruchomiony, pokonany, obezwładniony pozornie, dokonał odkupienia, największego dzieła w historii człowieka, największej przemiany w ludzkich sercach, nie? Właśnie wtedy, kiedy był ukrzyżowany, przybity do krzyża. Kochał nas całą mocą właśnie wtedy.
Okazał, czym jest miłość Boga z całego serca, kiedy pozwolił, żeby serce Jego zostało przebite już po śmierci włócznią. I to serce przebite, jak pokazuje Jan, ewangelista, stało się takim tryskającym strumieniem miłosierdzia dla całego świata, w którym świat zostaje obmyty z grzechu, naprawdę realnie oczyszczony i przemieniony, prawda?
I dlatego też pięknie tak śpiewamy, uczyń moje serce według serca Twego. Tak. I tu jest cała ta tajemnica tego przykazania.
Ale wiesz,
I ciągnąc jeszcze dalej tę myśl, nie, miłość bliźniego, kiedy Jezus pokazał, kiedy na krzyżu modlił się, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, prawda?
tak, ale, ale będziemy cały czas zawsze, zawsze będziemy widzieli Jezusa, jak idzie na modlitwę. Po co? Żeby słuchać, yy, rozmawiać z Ojcem, nie? I wtedy widzimy, że nie zostaje z ludźmi, którzy są pełni entuzjazmu, yy, tylko mówi, idziemy dalej. Tam mnie wysłał Ojciec. Yy, To yy, słynne, które ciągle z Józefem powtarzamy, nie? Trzeba mi, trzeba mi zatrzymać się, czy spotkać się z
Tak, i.
To się nazywa passivum theologicum, czyli w tej biernej formie trzeba mi, zostałem posłany i tak dalej, ukryta wola Ojca, która jest motorem działania Jezusa, prawda?
Samarytanką, czy...
Bo miłość Ojca właściwie, krótko mówiąc, nie?
I dlatego ja sobie wyobrażam na przykład ojca rodziny, który mówi, trzeba to, masz to zrobić. I, i chłopak czy, czy, czy dziewczyna, dzieci mówią, ale, ale dlaczego? Bo trzeba, masz to zrobić.
Bo tak.
Bo tak.
Bo tak trzeba. To jest potrzebne.
Tymczasem, tymczasem, kiedy ojciec to wyjaśnia, wprowadza mnie w pewien klimat, w swój zamysł, jaką, jaki on ma plan i mówi, zapraszam cię, żebyś w to wszedł. To jest zupełnie coś innego. I dlatego jest ważne to słuchanie. Ale jednocześnie no, yy, ten, który mówi, chce nam to przekazać.
I
Ja znowu słyszę, nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego, jego pan. Nazwałem was przyjaciółmi, powiedziałem wam wszystko, co słyszałem od Ojca. Nie?
tak, i to jest, to co mówisz, jest bardzo ważne, bo
Więc wtedy, wtedy jest możliwe w ogóle wchodzić w coś takiego, że całym umysłem, całym sercem, całą duszą i ze wszystkich sił, że będę kochać Ojca
tak, i jego dzieła.
i Jego dzieła.
I tu jest ten, to źródło tego, tego właśnie tego wyzwolenia wewnętrznego do, do dzieł Ojca, nie do moich. To pytanie ciągłe, nie? Kiedy już moje serce, przynajmniej w dużej mierze, nazwijmy to tak, już należy do Boga. I to pytanie musi nas niepokoić dzień i noc, tak bym powiedział, bo to jest to, że znamy swoją Tę codzienność, którą mamy robić, co mamy czynić, ale właśnie tu jest cały ten modus vivendi życia chrześcijańskiego, że Pan Bóg chce w to wszystko wkraczać, to modyfikować, Duch Święty chce nas prowadzić i teraz poddać się działaniu Ducha Świętego i Jego prowadzeniu. To jest ten majstersztyk, powiedzmy, życia chrześcijańskiego, kiedy serce kocha, jest do tego zdolne i tego pragnie.
Zauważmy jeszcze jedną ciekawostkę, jak nie tylko struktura objawia, jak nas uczył ksiądz Kudasiewicz, ale także gramatyka objawia coś ciekawego, prawda? W tym przykazaniu, pierwszym a podwójnym, mamy jeden tylko imperatyw, słuchaj. To jest tryb rozkazujący. Bóg domaga się, żeby, żeby człowiek otworzył się po prostu na to, co Bóg ma nam do powiedzenia, żeby pozwolił nam wejść w swoje życie poprzez moc słowa, nie? A będziesz miłował, to już nie jest imperatyw, to jest futurum, czas przyszły, to jest obietnica, nie?
Obie, bardzo dobrze, tak.
Tak, tak, tak.
Słuchaj Boga, bądź posłuszny Bogu, a staniesz się zdolny kochać tak, jak kocha ciebie Bóg, tak jak pokazał nam Jezus. Boski sposób istnienia, miłość aż do oddania życia. To jest ten boski sposób istnienia, którym, którym Jezus chce się z nami podzielić.
I tutaj dotykasz pięknie właśnie dzisiejszej dobrej nowiny, nie? Tego centrum tej dobrej nowiny, że, że to jest rzecz podstawowa. I teraz wiecie, ja widzę z praktyki takiej duszpasterskiej, że to wychodzi w spowiedziach, że ludzie, którzy nie chodzą często do kościoła, spowiadają się praktycznie tylko z drugiej części. No, że tam nie kochał żony, albo dzieci, albo coś tam, nie? W ogóle w spowiedziach nie dotyka się tej pierwszej części, że żebym słuchał Pana Boga, że Jego nie kocham, albo coś tam. W ogóle nie istnieje to pierwsza część, to pierwsze przykazanie. Jest tylko to drugie. I tu jest widać, jak dopiero Duch Święty uruchamia człowieka.
I to jest nasze też doświadczenie, kiedy widzimy osoby, które się nawracają. Tak. Pierwszy znak, że ktoś się rzeczywiście zaczyna nawracać, czyli zobaczył swoje życie i zwraca się teraz do Boga i otwiera to życie przed Nim, bo, bo widzi potrzebę.
I dla niego? Tak.
Za tym idzie następny krok, mianowicie zaczyna słuchać i, yy, i co się dzieje?
Wczoraj miałem rozmowę właśnie z taką kobietą, żoną, matką, która zaczęła rozmowę taką duszpasterską. Bóg nie jest na pierwszym miejscu w moim życiu.
Tak.
Brzmi to bardzo jeszcze ogólnie, nie? Potem trzeba zobaczyć to w konkretach, żeby to nie był slogan, ale widać, że zrozumiała to, o czym mówisz, nie?
Tak.
Pierwsze przykazania, pierwsze trzy.
I, w, i wtedy, do, wtedy dopiero zaczynam słuchać i pozwalam sobie wyjaśnić. I kiedy Bóg mi mówi, ale nie cudzołóż, nie? Co to znaczy? Jak do ciebie dociera, To ty po pierwsze, że no, masz pragnienie już iść w tą drogę. To, co mówisz, że <laughs> zrealizować, to jest inna sprawa.
Tak.
Nie? Trzeba mieć Ducha Świętego, bo inaczej się nie da tego zrealizować.
Jeśli można jeszcze popatrzmy na tego bohatera Ewangelii, nie?
Proszę.
Bo on jest taki, warto mu się przypatrzeć, nie?
Ten uczony. Tak, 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 tak.
Po pierwsze jest bardzo ciekawe, że po dwóch atakach na Jezusa ze strony faryzeuszów z Herodianami się dobrali, antagoniści polityczni, prawda, z dwóch stron frontu, razem przeciwko Jezusowi, żeby go wziąć w kleszcze. Ta, ten, zaatakowali go pytaniem bardzo podstępnym o to, czy płacić, czy nie płacić podatek Rzymianom.
Podatek.
A potem Saduceusze, którzy sprowadzili do absurdu yy, historię Tobiasza i Sary, tych siedmiu mężów, których ona miała, którzy umierali zaraz po zaślubinach, żeby udowodnić, żeby sprowadzić do absurdu prawdę o zmartwychwstaniu. Atak, podstępny atak na Jezusa. I nagle pojawia się uczony w piśmie, też z, ze stronnictwa mocno opozycyjnego wobec Jezusa, który jest kimś zdumiewająco innym, nie?
Dzisiaj to samo się dzieje.
Ma czyste intencje. Jego pytanie jest piękne, klarowne, które jest pierwsze z, ze wszystkich przykazań. Nie ma w nim żadnego podstępu, żadnej chęci do wchodzenia w polemikę. On chce słuchać. Uczony w piśmie, który chce słuchać. To jest cud nad cudy, nie? Prawda?
No.
Tak.
Wchodzi do pozy- pozycji ucznia.
Widać na końcu.
I, I w tym fragmencie zdania, które jest ucięte w lekcjonarzu, jest jakby klucz do tego. Podszedł jeden z uczonych w piśmie, słyszał, jak dysk- dyskutowali, widząc, że Jezus dobrze odpowiedział. Dobrze, kalos, przysłówek grecki, oznacza pięknie i dobrze, w taki sposób, że to, co słyszysz, ma w sobie pewną urzekającą siłę, która ciebie pociąga do tego, co Jezus mówi.
Tak, tak.
Właśnie taką siłę miało, siłę miłości, siłę mądrości, piękno takie atrakcyjne, pociągające, miało w sobie to, co mówił Jezus. I on się już pozwolił jakby temu pociągnąć. Wchodzi w rolę ucznia. I Jezus daje mu piękną odpowiedź i on jak echo, jak prawdziwy, dobry uczeń powtarza na pamięć niemalże, dodając jednak coś od siebie bardzo charakterystycznego, prawda? Jeden jest, nie ma innego.
Tak, tak.
Kochać go znaczy o wiele więcej, prawda?
Niż ofiary.
Rozwija, rozwija myśl Jezusa, nie? Dodając jakieś własne doświadczenie w to wkładając. A Jezus mu mówi też zagadkowo, nie? Niedaleko jesteś od Królestwa Bożego, czyli coś ci jeszcze brakuje, nie?
Jak...
Ciekawe, czy, czy, czy czego, no właśnie.
Czego? No chyba jak ten człowiek, który pamiętacie, przybiega do Jezusa, nie? Już to od dzieciństwa przestrzegałem, tak, ja już to wszystko robiłem.
Też mi się przypomina, tak.
Jednego ci brakuje. I sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a potem przyjdź, nie? I chodź za mną.
Jakby z, do drugiej strony patrząc, yy, dochodzę do wniosku, że Czego mu brakuje? Wejść w relację z Jezusem, żeby wejść w to przykazanie wypełnione, przyjąć je jako dar i tak jak Jezus oddać życie z miłości, naśladując Go, nie?
Tak.
Czyli od pięknej recytacji, pięknych słów przejść do czynów, nie? Jezus mocno, tak, Jezus, tak, jesteś blisko Królestwa Bożego, nie?
Czyli pójdź za mną. Czyli pójdź za mną.
I tego ci właśnie brakuje.
Bo jeszcze nie było Paschy, on jeszcze o tym nie wiedział i nie wiedział, że tylko Jezus wyzwoli nas z tych sideł niemocy totalnej, gdzie nie wystarczy dobra intencja i naprawdę szczere pragnienie, nawet no, totalnie dobre pragnienie, że potrzeba Jego Paschy. On jeszcze o tym nie wiedział, prawda? I, i dopiero to spotkanie ze zmartwychwstałym Panem już daje wtedy tą możliwość wejścia w inną opcję życia.
Czyli Jezus musi oddać za mnie życie, ja muszę to zaakceptować, żeby ta przemiana we mnie się dokonała.
Tak. Tak. I przyjąć to życie. Tak.
Pascha, nie?
Przyjąć to życie, tak.
Czyli dzisiaj dochodzimy do pewnego ważnego odkrycia, które jest pierwsze przykazanie. Odpowiedź pierwsze jest: słuchaj Izraelu.
Słuchaj.
No, nowy
Bądź posłuszny w tym sensie, prawda, temu, co mówi do ciebie Bóg.
Tak. Amen.
ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się.